Witam na dzisiejszej jubileuszowej uroczystości 18. edycji Gali Nagród wszystkich przybyłych gości.
Nagroda imienia Grzegorza Palki jest przyznawana od 1997 roku. W tym roku mieliśmy zaszczyt wręczyć nagrody i wyróżnienia w czasie 18. edycji nagrody. A więc jest to już duża, długa historia i około 100 osób zostało do tej pory nagrodzonych. Myślę, że to jest właśnie ta elita samorządu. Elita w tym dobrym znaczeniu, a mianowicie lepiej byłoby powiedzieć liderzy. Liderzy lokalni, liderzy regionalni. Ci, którzy w sposób prawdziwy zmieniają swoje najbliższe otoczenie. Mało tego, potrafią wokół siebie wytworzyć wspólnotę ludzi, którzy chcą z nimi pracować, którzy ufają im i którzy razem z nimi zmieniają gminę, powiat czy również województwo. Myślę, że to jest bardzo ważne, bardzo ważna umiejętność, żeby pociągnąć ludzi za sobą, bo to dopiero gwarantuje jakieś trwałe zmiany. I ta nagroda przyznawana w tym roku po raz 18 powinna być również jakby rozpatrywana w kontekście całego 25-lecia samorządu terytorialnego, bo pamiętajmy, że przecież rok obecny to jest rok 25-lecia pierwszych wolnych wyborów w Polsce, którymi były wybory do rad gmin w roku 1990.
Nagrodę otrzymuje pan Mirosław Lech, członek Zarządu Związku Gmin Wiejskich, wójt gminy Korycin. Za działania na rzecz rozwoju obszarów wiejskich.
No cóż, piękna nagroda, sama nazwa, Oskar Samorządowy, prawda? No cóż, odbieram to i osobiście, ale to jest, jak tutaj było powiedziane wielokrotnie, gra zespołowa. Samorząd, piękna idea, wspaniała praca, służba. Dzięki dla wszystkich, którzy współpracowali, pomagali, dla mieszkańców gminy Korycin, dla moich współpracowników, dla kolegów, koleżanek z regionu i Polski. 25 lat samorządu, no tym bardziej czas piękny, wspaniały. Może nie tyle moment podsumowań, ile pewnych refleksji, tak, bo zmieniliśmy Polskę, zmieniamy Polskę, zmieniamy gminę Korycin. Mamy wspaniałe osiągnięcia i nie mamy się czego wstydzić. Ta nagroda jest dla mnie, dla moich mieszkańców, dla wszystkich ludzi, którzy ciężką pracą, fantazją, chęcią zrobienia czegoś dobrego, dążeniem do celu budują tą Polskę w ciągłym, nieustannym zaangażowaniu i mamy tego piękny efekt.
Cieszmy się, że mamy ten samorząd, że udało nam się stworzyć struktury, które są charakterystyczne dla państw Europy Zachodniej. No a jak wiadomo, wszyscy ciągną do tej Europy Zachodniej. Teraz widać nawet, prawda, jak ona jest atrakcyjna.
No między innymi jest atrakcyjna dzięki samorządowi terytorialnemu, prawda, bo tylko w Europie Zachodniej ukształtowała się właśnie taki model władzy publicznej, który obejmuje samorząd, czyli że ludzie mogą sami decydować o swoich sprawach, tak? Albo inni nami rządzą, albo się sami rządzimy. Tak? Samorząd na tym polega, że my sami się rządzimy w swoich miastach, w swoich gminach, decydujemy o tym, jak ma się rozwijać nasza miejscowość, nasza okolica i tak dalej, i tak dalej.
Ale na początku pogratuluję wspólnocie samorządowej z Korycina, to wszyscy mieszkańcy tego, co Państwo wspólnie razem zrobiliście. Nie tylko władze was reprezentujące, ale wy wszyscy. Także gratuluję wam tego. Natomiast co do przyszłości. Te 25 lat zmusza do refleksji właśnie nad przeszłością, tym bardziej, że my musimy być mądrzy przed szkodą, a nie po szkodzie. Są dwa kluczowe fakty. Pierwszy to demografia, drugi to jest nowe życie Unii Europejskiej. My szczególnie w połowie lat 20. będziemy mieli zupełnie do czynienia z inną sytuacją niż dzisiaj i trzeba się do niej przygotować. Będziemy mieli niestety starsze społeczeństwo i życie bez środków europejskich. Dlatego kluczowe jest, żeby powiedzieć sobie, po co mają być samorządy w przyszłości. Więc według mnie po to, żeby kształtować rozwój gospodarczy. Ta symbioza, ta gospodarka będzie decydowała. Więc samorządy muszą mieć więcej instrumentów wpływu na rozwój, na gospodarkę lokalną. Czyli więcej kompetencji dla samorządów, żeby mógł kształtować rozwój gospodarczy. Musimy koniecznie zmienić zasady finansowania samorządów, wiążąc aktywność samorządowców z dochodami. Trzeba dokończyć decentralizację zadań. Ja muszę powiedzieć, że jest takie czarodziejskie słowo zaufanie. W przyszłości powinniśmy mieć więcej zaufania do samorządów. Tak? Oni sobie doskonale poradzą sami. Więc im więcej różnych mechanizmów dla nich, różnych rozwiązań, żeby mogli sobie z tego wybrać to, co uważają za stosowne, bo oni wiedzą lepiej niż tu w Warszawie. Tak? Więc jak najwięcej swobody, autonomii dla samorządów w zakresie kształtowania swojej przyszłości.
Myślę, że ci, którzy dzisiaj dostali nagrody, są przykładem takiej wielkiej pracy, pracy również organicznej, ale również takiej miłości do swoich małych ojczyzn. To, co w samorządzie jest bardzo ważne, ten lokalny patriotyzm. Ja jestem stąd, ja jestem z mojej gminy, mnie zależy na tym, żeby coś dobrego zrobić. Ale z takiego patriotyzmu lokalnego, który przecież też wychodzi od wychowania w rodzinie, od dobrej rodziny, buduje się polski patriotyzm, że jestem stąd, ale jestem Polakiem. I myślę, że polski samorząd terytorialny to jest dzieło tak wielu ludzi, tak wielu pasjonatów, w których łączy się i ten polski romantyzm Z polskim pozytywizmem. A więc wizja, pasja i również praca, uczciwa praca.
Rok temu chyba przez 500 dni, jak ktoś obliczył, Belgia nie miała rządu w ogóle centralnego. A funkcjonowała? Funkcjonowała. Dlatego, że miała samorząd terytorialny dobrze zorganizowany. Ja myślę, że nawet gdybyśmy dzisiaj wszystkich posłów i senatorów zapakowali na jakiś statek turystyczny i wywieźli ich na pół roku, prawda, w podróż dookoła świata, to by państwo normalnie funkcjonowało, bo działa samorząd, prawda? Działałaby edukacja, działałaby służba zdrowia, komunikacja, przedsiębiorstwa, gospodarka, ba, może nawet by się szybciej rozwijała, gdyby nie była ciśnięta od góry, prawda?